Uwaga, ważna wiadomość, że nie, live się nie pojawi w piątek, bo trochę czasu nie ma. Niestety, w sumie. Więc następny piątek będzie live. Mam nadzieję, że się pojawi, jak pewnie. Druga wiadomość, niestety też przykra, że karta pamięci mi się skończyła, więc ym, muszę to wydobyć, bo TikTok lubi y, robić backupy sobie u mnie na telefonie. Że jak y, wrzucam odcinek, czy tam jakiś filmik, to automatycznie on mi się pobiera. Nie wiem, czy da się to wyją- wyłączyć albo coś, więc trochę tej karty muszę tam sobie opróżnić na dysk mój. Więc trochę nie będziecie mnie widzieć, niestety, ale postaram się następny piątek yy, ogarnąć yy, tą kartę i zrobić live'a. Typowe, musi mi coś zawsze przeszkodzić, albo czas, albo karta pamięci. No cóż, do zobaczenia w następnym TikToku. O, jeszcze mam takie pytanie, czy byście, byście nie chcieli, żebym nagrywał filmiki z Minecrafta, jak gram na przykład Bedwarsy albo coś. Bo mogę też nagrywać ekran na komputerze, więc piszcie w komentarzu, czy byście chcieli takie mm, odcinki z Minecrafta na TikToku. Jestem też ciekawy, jak mi to wyjdzie, nie wiem. Piszcie w komentarzach. Dobra, papa.